Szła dziweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. I co? Napotkała myśliweczka bardzo, bardzo szwarnego, bardzo. Jedziemy wszyscy na lewo, na prawo. Wszyscy na lewo, na prawo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Jeszcze raz. Na lewo, na prawo. Na lewo, na prawo. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. I myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. I co? Dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła, ale go zjadła, ale go zjadła. I wszyscy z nami, kochani, na lewo, na prawo, wszyscy na lewo, na prawo, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i na lewo, na prawo, na lewo, na prawo, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Teraz wy śpiewacie szła. Zobaczymy, który stolik śpiewa głośniej. Do się, do i co? Na. Bardzo. I razem i na lewo, na prawo. Super. Na lewo, na prawo. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. No i, i gdzie jest ta ulica? Gdzie mieszka dziewczyna? Znalazłem, znalazłem.
Fajne wesele,
Ręce klaszczą!
cholera, fajne wesele,
Hej, hej!
fajne wesele,
Super! Ręce klaszczą!
wesele.
I teraz razem z nami! Fajne wesele, tak, tak! Cholera, fajne wesele! Oh yeah! Fajne wesele!
Cholera, fajne wesele.
Słuchajcie, młodzi, fajni są młodzi, tak, tak! Cholera, fajni są młodzi! Fajni są młodzi!
Cholera, fajni są młodzi.
Słuchajcie, jaka jest młoda! Fajna jest młoda! A, tak, tak!
Cholera,
Fajna jest młoda! Fajna jest młoda!
Cholera, fajna jest młoda.
A młody jaki jest? Fajny jest młody! Tak, tak. Cholera, fajny jest młody! Fajny jest młody!
Cholera, fajny jest młody.
A świadkowie? Fajni świadkowie! Hej, hej! Cholera, fajni świadkowie! Fajni świadkowie! Ale głośniej, kochani!
Cholera, fajni świadkowie.
Słuchajcie, a rodzice? Fajni rodzice! Tak, tak! Cholera, fajni rodzice! Pewnie! Fajni rodzice! Cholera, fajni rodzice! Goście! Fajni są goście! Cholera, fajni są goście! Fajni są goście!
Cholera, fajni są goście.
Fajna rodzina! Cholera, fajna rodzina! Fajna rodzina! Cholera, fajna rodzina!
Fajni dziadkowie, cholera, fajni dziadkowie.
Fajni
Dziadkowie,
cholera, fajni dziadkowie! Jedziemy! Fajni dziadkowie! Głośniej!
Cholera, fajni dziadkowie.
Fajni dziadkowie! Cholera, fajni Kochani, obsługa jest!
Dziadkowie.
Fajna obsługa, tak, tak! Cholera, fajna obsługa. I oczywiście fajna obsługa. Cholera, fajna obsługa. Czyli co jest piękne? Fajne wesele, tak, tak. Cholera, fajne wesele. Fajne wesele. Cholera, fajne wesele. Dziękujemy!
Fajny jest zespół, cholera, fajny jest zespół, fajny jest zespół, cholera, fajny jest zespół.
Dziękujemy! Tak, tak! Cholera, my dziękujemy! My dziękujemy! Cholera, my dziękujemy! Mili Państwo, wszyscy są fajni, naprawdę, kochani.
Przepraszam, bo my byśmy chcieli dać propozycję, czy ten pan
Wszyscy są fajni, kochani, ci. My zaśpiewamy tak, wszyscy są fajni, dobrze? Orkiestra przegra. Także, bo tu, tu jest, kochani, propozycji dużo, bardzo dużo. Wiem, że, kochani, kochamy was bardzo gorąco, więc, kochani, zagrajcie jeszcze raz do nas, czyli fajni są wszyscy, nie? Tak?
Cholera,
Fajni są wszyscy, tak jest. Fajni są wszyscy, cholera, fajni są wszyscy. Hej, dziękuję bardzo gorąco. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. I sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją I co?
nam.
Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A to zdrowia Niech się po prostu skryje, a to zdrowia nie wypije.
Niech się po prostu skryje.
I razem!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj
Klaszczemy! Wszyscy! I niech żyją nam,
niech żyją nam.
Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyją
nam.
Mili Państwo, zdrowie Państwa młodych pijemy do... Ale kochani, ta wódka jaka jest? Słodka czy gorzka? Jaka? Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. Poprosimy Państwa młodych, by ją osłodzili. Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. Poprosimy Państwa młodych, by ją
osłodzili.
A pan młody winien, a pan młody winien, pocałować ją powinien. A pan młody winien, a pan młody winien, pocałować
ją powinien.
Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować ją powinna. Pani młoda winna, pani młoda winna,
Pocałować ją powinna.
A świadkowie winni, a świadkowie winni, pocałować się powinni. A świadkowie winni, a świadkowie winni, pocałować się
powinni.
I rodzice winni, i rodzice winni, pocałować się powinni. I rodzice winni, i rodzice winni, pocałować się
powinni.
Wszyscy goście winni, wszyscy goście winni, pocałować się powinni. Wszyscy goście winni, wszyscy goście winni, pocałować się powinni. Mili Państwo, dziękujemy, ta piękna biesiada do, dobiega końca, kochani.
Witajcie na naszym kanale YouTube FOTO-VIDEO POSEJDON. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco. Dziękuję, że jesteście z nami, bo to tylko dzięki Wam już niedługo osiągniemy sto tysięcy subskrypcji na kanale. Jeśli szukacie super ekipy foto-wideo na swój ślub i wesele, to bardzo dobrze trafiliście. Zapraszam Was na stronę w w w kropka fotovideoposejdon kropka p l, gdzie znajdziecie bardzo obszerne portfolio oraz zapoznacie się z cennikiem naszych usług. Dzwoń lub pisz i umów się na spotkanie, gdzie pomogę wybrać odpowiedni pakiet dla Waszych potrzeb. Pamiętaj, działamy na terenie całej Polski i nie pobieramy żadnych kosztów za dojazd.